Jest już skończona.
No to nie było obalenie, to Pudzianowski sam położył się na plecy.
Został gdzieś Groma.
Bo nie udało się obalenie. No i to może kosztować Pudziana naprawdę bardzo, bardzo wiele.
O!
Nos chyba złamany.
O!
No jest spore krwawienie z tego nosa. Myślę, że te podbródkowe Petera Grahama zrobiły tutaj naprawdę solidną robotę, jeżeli chodzi o destrukcję twarzy Pudzilli.
Co?
A my jeszcze raz zobaczmy tą końcówkę.
Tu go walnął.
Nie chciał ryzykować kolana, poszedł na plecy Pudzianowski, a tu zainkasował naprawdę soczystego prawego.
O!
Całym ciałem spadał, a to jest 112 kg plus grawitacja.
Tutaj dał się.
Fizyki nie da się oszukać. Odczuł ten cios Mariusz Pudzianowski.
I ta runda może wyglądać zupełnie inaczej. Wpatruje się w tej chwili Peter Graham w oczy Mariusza Pudzianowskiego. Chce zobaczyć w nich niepewność, chce zobaczyć w nich strach.
Kurczę blade, no.
I będzie atakował przede wszystkim tymi kombinacjami bokserskimi.
Jak znowu patrznie.
Z dołu, właśnie w ten sposób.
O!
Chce trafić Pudziana, ale Pudzianowski odpowiada i znów rusza, ale znów jest na
Ale odpowiedział sierpowy.
Cholera, o!
ziemi. W niekorzystnej sytuacji.
Chyba.
Rozpędza pięści Peter Graham.
Cicho.
Teraz to on jest z góry i zobaczymy. A wydaje się, że już zdecydowanie bardziej
O!
Cicho.
efektywnie pracuje nad twarzą Mariusza Pudzianowskiego.
Co? O, ładuje go.
Nie ma siły Mariusz Pudzianowski, aby bronić się przed agresją Australijczyka. No i wracając do pierwszej walki, a to śmiało mogę powiedzieć, że kłopoty, kłopoty, ale Pudziana.
O, chyba nic tego nie będzie.